Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, jeśli chcecie wygrać standardowo. Łapa w górę, subik z dzwonem, komentarz oraz kodzik Esteban na stronie G cztery Skins, bo jeśli nie macie mojego kodziku, no to niestety widzowie konkursu nie wygracie, a macie stałe pięć procent do wpłaty. No a wpłacić możecie każdą metodą płatności, więc wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszam. No a my wchodzę na stronę, akurat mamy skrzyneczki eventowe przecenione, więc sobie te skrzyneczki przetestujemy i otworzymy ich. Dawno ich bardzo nie otwierałem do końca w ogóle. Do końca eventu zostało jeden dzień. Zobaczcie to, jeden dzień został do końca eventu, więc tutaj trzeba skrzyneczki przecenione zaatakować i atakujemy skrzyneczkę Hunter razy pięć. Będziemy sobie na razie skipować. Zobaczymy, ile uda się z tego dostać. Wiadomo, że najważniejsze jest to w tej skrzynce, że my nabijamy sobie eventowe punkciki. Muszę pamiętać, żeby na koniec filmu je sobie wymienić, ponieważ no jak się event skończy, to stracę wszystko, a może akurat uda się coś na przykład w boosterze ulepszyć, a jak na razie, jeśli chodzi o skrzynki, no to daje tragicznie. Jeśli mam być szczery, no to daje tragicznie. My jesteśmy na pewno bardzo dużo w plecy. Zobaczcie, tutaj nawet trzy czerwone itemy lecą. Okej, tu jest profit, ale tutaj też profit, ale to jest profit mały. Przy, przy tym, ile tracimy, jest to mały profit, więc no jak na razie mi się to nie podoba. Ale otwórzmy za całość, otwórzmy za całość na skipowaniu, chociaż otwórzmy sobie kilka zwykłych. Otwórzmy sobie kilka zwykłych, bo to też za szybko e, pójdzie. No i tutaj na przykład mamy dramat. Tutaj mamy dramat, e, bo mamy sto szesnaście w plecy, no to to jest bardzo dużo. Ale na spokojnie, na spokojnie. Dobra, mamy tutaj też dramat. Chociaż nie, okej, ej, ten aut kosztuje stówę, ten pięćdziesiąt pięć, dobra, okej, to tutaj nie jest źle. Otwieramy sobie dalej. Wy oczywiście w tym momencie zostawcie łapkę w górę. W ogóle jeszcze z tej eventowej skrzynki yy, nigdy mi nie poleciało coś mega mocnego. Naprawdę, na tyle otwarć, nigdy, przysięgam, że nigdy nic mega mocnego mi nie poleciało. Wiadomo, że lecą tam jakieś tutaj rękawiczki, koski, ale nic takiego, takiego wow, wiecie o co chodzi. Nic takiego właśnie z tej górnej półki za pięć tysięcy. Ale na przykład na tego auga jest ok procent. To nie są tragiczne procenty. To nie są tragiczne. Wiadomo, że są bardzo małe, ale to nie są procenty tragiczne. Wiadomo, że jedna taka skrzynka kosztuje trzydzieści jeden złotych, więc to też nie ma co yy, od niej oczekiwać czegoś mega mocnego. No ale dobra, zobaczmy, ile mamy. Mieliśmy ponad cztery tysiące, mamy trzy tysiące czterysta i trzynaście tysięcy eventowych punktów, które wydamy w tym momencie w boosterze. Nie ma co po prostu tutaj, e, max min sobie dajmy i wrzuć. Dobra, niech jest to. I ile, ile to kosztowanie? jedenaście tysięcy siedemset. Ulepszamy auga za stówkę. I uwaga, czy uda się ulepszyć auga za stóweczkę? I uwaga, chyba nie. Chyba nie. Bo coś za długo to trwa. A jest, okej, udało się. Mamy na szczęście naklejeczkę za dwieście złotych. Czy było warto?
No sami ocencie w komentarzu, według mnie tak średnio, ale mamy tutaj bardzo, albo dobra, wiecie co, zrobimy tak, że sprzedamy sobie to wszystko, bo nie ma co lecieć z tymi itemami na kilka tur, to będziemy sprzedawać i coś tutaj jeszcze sobie grubszego otworzymy. Tylko mam nadzieję, że nie jak w poprzednim odcinku, że otworzyliśmy te luksury, no i skończyliśmy, e, bardzo szybko odcinek. No dobra, mamy trzy i pół tysiąca, nie jest źle, mogło być lepiej, no niestety na plus nie wyszliśmy, ale myślę, że jest to do odrobienia. I otwórzmy sobie może skrzyneczkę bilionera razy cztery, jedziemy z tym koksem, tysiąc siedemset złotych, daj coś drogiego. Okej, ta M K musiałaby być jakaś factory new, a nie, to są dwie te same, okej, dwieście dwadzieścia w plecy, no wiecie, plecy to plecy, ale nie ma tragedii, naprawdę nie ma tragedii. E, otwórzmy jeszcze cztery, wiecie co, ja jestem pazerny i daj coś drogiego, proszę. No właśnie, to jest najgorsze. To jest we mnie, widzowie, najgorsze. Dobra, zrobimy kontrakt, jest T dziewięć, to będzie na bank strata, czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. No i mamy dwa tysiące. Da się z tego jeszcze wyjść, ale czy nam się uda? Oto jest pytanie, oto jest pytanie. Dobra, lecimy na grubo, pięć skrzyneczek Dicey, tysiąc trzysta złotych. Lecą Shadow Daggerki, patrzcie to. Lecą Shadow Daggerki. No nie, ale jest chyba w porządku. Dobra, trzysta sześćdziesiąt do przodu. To pyknijmy sobie jeszcze pięć. I zobaczmy Shadow Daggerki. O Jezus Maria. W ogóle sto czterdzieści pięć złotych nam dało. A jedna skrzynka kosztuje chyba dwieście siedemdziesiąt. No to jest dramat, to jest dramat. I zostało tysiąc złotych. tysiąc złotych, widzowie. No jest, ostatnio jest mega lipa. Dobra, to lecimy ze skrzynką jeden procent na karambita i po cztery sobie takie otwórzmy do końca balansu. Może akurat łącznie cztery procent. Może akurat uda się takiego karambita trafić. Jak jeszcze o tym nie mówiłem, zostawcie łapę w górę, widzowie, zostawcie suba z dzwonem, jak jeszcze tego nie robicie, bo to jest bardzo ważne. Mm, no bo kurczę, trzeba wrócić, tak? Będziemy wracać w poniedziałek, wtorek lub środę maksymalnie z live'ami, więc oczekujcie, a my mamy sześćset złotych. Skip, jeden skip, walnijmy sobie drugi, normalny. No i uwaga, jeszcze na koniec, czy się uda? Czy się uda? Otwórzmy sobie na sam koniec pięć za dwieście dwadzieścia. No i uwaga, co tutaj dostaniemy? No niestety pięć rewolwerów, ale mi się przypomniało, że mam jeszcze skrzyneczkę diamentową, bonusową i proszę, żeby tutaj dało coś drogiego. I uwaga, no nie, no ten karambit lore już był tak blisko. Mamy digielka, którego wrzucimy sobie z tym na pięć tysięcy złotych. pięć procent szans. Niestety. Dwa odcinki z rzędu w plecy. Dajcie znać, jak macie jakąś metodę. My się widzimy w kolejnych. No i na razie.